Gratuluję. Proszę, to jest ta statuetka. I proszę Państwa, laudacja na cześć Roberta Lewandowskiego. Wiemy wszystko. Ja chciałem tylko opowiedzieć, że niedawno, zupełnie przez przypadek, to wcale nie jest przesada mówienie, że to jest najpopularniejszy polski sportowiec na świecie. Zupełnie przez przypadek zderzyłem się ze znanym hollywoodzkim aktorem Madsem Mikkelsenem, tym złym z Bonda Hannibalem. Jak usłyszał, że jestem dziennikarzem sportowym z Polski, to w ogóle nie chciał rozmawiać o filmie. Powiedział, ale ja wam zazdroszczę Roberta Lewandowskiego. Kiedy my się takiego doczekamy? Robert Lewandowski. W zeszłym roku numer 1, Anita numer 2, dziś numer 2.
Po więcej odsyłamy Państwa do przeglądu sportowego.
Dobry wieczór. Ponownie chciałam podziękować w imieniu Roberta za to wyróżnienie, za tą statuetkę i ponownie przekazać, że naprawdę chciał być tutaj z Państwem. Były starania, może za rok, może się uda. I tak jak powiedziałam w zeszłym roku, 2016 rok, mówiłam, że zaskoczy. Zaskoczył mnie też. Myślę, że ten rok również będzie wspaniały dla niego, zarówno sportowo, jak na pewno też prywatnie. I myślę, że też zaskoczy fanów i kibiców, bo lubi wyzwania, lubi sobie wysoko poprzeczkę postawiać i to na pewno jestem pewna na 100%, że pokażę też Państwu, fanom, kibicom, na co go jeszcze stać. Kochanie, oczywiście jestem z ciebie ogromnie dumna i ci gratuluję. Brawo. I korzystając z sytuacji, tym razem jako prezes Olimpiad Specjalnych, chciałabym niezmiernie Państwa zaprosić, namówić do kibicowania, obserwowania naszych zawodników, bo w tym roku zbliżają się w marcu w Austrii Światowe Zimowe Igrzyska Olimpiad Specjalnych. Grajmy razem, kibicujmy wspaniałym zawodnikom, bo ta energia wraca. Ja już powiem szczerze, że no, uczę się właśnie od tych zawodników. Oni są również wspaniałymi zawodnikami. I takie moje ciche marzenie, mam nadzieję, że może kiedyś właśnie ci zawodnicy nasi będą tutaj odbierali też takie statuetki. I
Pewnie, że tak.
Marzenia się spełniają, Aniu.
Jasne.
mam nadzieję, mam nadzieję. Życzę wszystkim udanego wieczoru i dziękuję bardzo.
I mamy jeszcze jedną niespodziankę.
Bayern Monachium w Katarze na zgrupowaniu, ale przecież co znaczy technologia, prawda?
Robert jest z nami po prostu.
Robert Lewandowski.
Dobry wieczór Państwu.
Co prawda nie udało mi się obronić tytułu na najlepszego sportowca roku, ale bardzo się cieszę z tak wysokiego miejsca. Chciałbym podziękować wszystkim kibicom, którzy oddali na mnie głos, również mojej żonie, rodzinie oraz wszystkim bliskim, którzy zawsze mnie wspierają i trzymają za mnie kciuki. Jest to dla mnie jeszcze większa motywacja do jeszcze większej pracy. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie jeszcze lepiej. Chciałbym życzyć udanego wieczoru i fajnej zabawy. Pozdrawiam serdecznie.
Bardzo dziękujemy i gratulujemy. Pani Anno, jeszcze ostatnia sprawa. Nie tylko Otylia Jędrzejczak prosiła, żebym o to zapytał, ale w ogóle polscy kibice mocno kopie?
Cały czas tutaj kopię.
To świetnie. Anna Lewandowska, Robert Lewandowski, miejsce drugie w plebiscycie na najlepszego sportowca Polski 2016.